Witam was wszystkich serdecznie, jest poniedziałek, 8 stycznia bodajże? 9 stycznia. Jeżdżę nadal elektrykiem, jest to już trzeci tydzień. Chyba całego jeszcze przejeżdżę, a na pewno do środy, na pewno, środa, czwartek, no cały tydzień podejrzewam, że jeszcze będę jeździł. Kurde, myślałem, że dzisiaj będzie dużo mniej roboty, bo prognozy były słabe. W czwartek chyba przyszło, że 4000 w dorach będzie. No kurde, jak będzie z 50, to będzie maks, nie? Cały tydzień kształtowało się około 6000 w dorach, plus minus. To miałem po te 80 powiedzmy, nie? No to no kurde, to 4, no to będzie mało. No okazało się, że mam stówę. <laughs> Więc nie ma reguły, ale coś tam jeszcze dojechało dzisiaj. No ale ileż tam z tego mogło dojść? Czy to tam wczoraj dojechało, czy jakoś tak i to dzisiaj rozładowywali tam paru chłopaków. Ale ja nie o tym. Nie wiem, czy to jest moje takie jakieś tam widzimisię. Telefon oczywiście, już odbieramy. Któż to dzwoni? Dzień dobry, kurier. Między 11 a 14. Proszę bardzo. No. Więc wracając do tematu. Od tego czasu niemalże codziennie mnie głowa boli, jak jeżdżę tym autem. Na serio. Nie wiem, czy to ma wpływ baterii ogólnie, czy nie. Ale tak to spostrzegłem, kurde. Teraz tak, wczoraj mnie nie bolała w ogóle. W sobotę w sumie też nie. Kurde, zacząłem dzisiaj tym autem jeździć, znowu mnie głowa boli. Masakra, nie wiem, czy... Kiedyś mówili, żeby telefonem dużo nie rozmawiać przez telefon, bo dostaniesz raka czy coś tam, nie? Bo baterie te i w ogóle. A tu jakby nie było, to siedzisz w puszce, kurde, zamkniętej. Z tymi bateriami jakby, nie? Więc nie wiem, jak to... Dobra, jadę tam. Dobra, odezwę się za chwilę, bo wjeżdżam na szkołę policji. No i jestem na szkole policji, wjeżdżam, jadę na strzelnicę, pakę doręczyć. No i taką prawidłowość zauważyłem, że mnie, kurde, codziennie głowa boli w tym aucie. No siedzisz zamknięty w tej puszce, otoczony bateriami, są wiadomo jakieś izolacje i wszystko. A czy to ma jakiś wpływ? Nie wiem jak inni, nie pytałem się ich, ale nikt się raczej nie skarży na jakieś bóle głowy. Ale ja wsiadając do tego auta, to albo mocniej, albo mniej mnie ta głowa codziennie ćmi, boli, mocniej boli, słabiej boli. Może to jest jakiś przypadek i coś tam w pogodzie jest i w ogóle, ale tego nie wiem. No tak to wygląda. Ciężko jest mi powiedzieć. Próbowałem gdzieś tam w Google'ach, nie jakoś może pieczołowicie szukałem, ale coś tam przeglądałem, czy coś gdzieś ktoś coś o tym pisze. No bo jakiś wpływ to i tak ma, i tak ma, nie? Tak mi się wydaje. No nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć. Dobra, idę tu z tą paką. Pieprzą się z tą strzelnicą, bo już 2 lata. Dobra, paka doręczona. Lecę. Pokazałbym wam to, jak to wygląda, ale nie mogę.
W tej szkole policji. Jest to dosyć duże, tych policjantów też tu jest sporo. No dobra, lecimy. Chyba szlabany są zamknięte, jak zawsze. Choć w tą stronę nie czekałem jakoś długo. Mam nadzieję, że w tą też nie będę jakoś długo czekał. Ale się okaże. Dobra, to będzie policmajster otwierał szlaban. I w ogóle. Okej, jedziemy. Dzięki. Dobra, lecimy. O, nawet autobus z policjantami stoi na rogatkach. No, tak to wygląda. Długi weekend minął. Zleciało, nie chciało mi się tak kurde wstać do roboty dzisiaj. I tak wstałem o 3:00. Ale nie chciało mi się w ogóle ruszać dupska. I znowu tu siedzieć. Chyba jakiś ból mi wszedł w nogę, ale jakoś to porozchodziłem. No w tej robocie choroby i jakieś bóle i skręcenia trzeba rozchodzić. Nie leczy się, no trzeba rozchodzić. I tak to wygląda. Ogólnie no chciałem właśnie tak krótko właśnie powiedzieć o tym, czy to jest właśnie spowodowane tym, że się jeździ tym w sumie elektrykiem i się siedzi w tej puszce zamkniętej. No nie wiem, ciężko powiedzieć mi, laikowi, który nie ma jakiegoś większego pojęcia o tym. No nie wiem jak sądzicie, czy to ma wpływ? No kurde, jakiś musi mieć wpływ, no. Jest co jakieś pole, nie wiem, magnetyczne czy coś, to cię otacza, jakby nie było przez cały dzień. Nie wiem, nie mam pojęcia. No, tak to właśnie wygląda. 77% baterii, 103. Ogrzewanie załączone, C. Zauważyłem, że są różne tryby jazdy. E, jakiś tam plus, czy coś tam. Zaraz mam. O, jest E. Tryb oszczędzania energii, ogrzewanie klimatyzacji. To jest E plus, czyli słabiutki jest. I na C i jest ogień. Ale patrzcie, jest 103. Wyłączam. Jest 111. Daję ogrzewanie. Podkręcamy wiatraczek. I 86. Dobra, zmieszamy na 1. I mamy 102. Można się bawić zasięgiem, można się bawić zasięgiem. Nie ma to tamto. No, stoję sobie na rogatkach. I będę leciał dalej. Trochę tej roboty jest jeszcze. Nie za wiele w sumie zrobiłem. Znaczy nie za wiele. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, no 30 o 8, 10 może zacząłem, 2 godziny, 15 na godzinę. Jest dobrze. Nie ma źle. Dobra, czekam aż to kurde się dźwigną te szlabany i lecę dalej.
You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. Criticize, but how your bullets ricochet. Shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, not
No i tam se działam se, działam se, działam se, działam se. Osłabłem, kurde, nie mam siły. Za chwilę będę, znaczy za chwilę, no jeszcze tu zrobię małe osiedle takie niskich budynków. Będę leciał na duże osiedle, ale nie chce mi się. Masakra. No serio, jest godzina 12 i idzie mi średnio, bym powiedział. Nie, że kogoś nie ma albo coś, po prostu ja się tak pieprzę z tą robotą i w ogóle. Więc idzie to średnio, no ale dobra, trzeba będzie chyba to jakoś przyspieszyć, no i działać, kurde, zrobić co zrobić i mieć z głowy i do domu. Ta pogoda też taka do dupy, bo cały czas pada deszcz. No i tak to wygląda. Dobra, lecę dalej. Lecę dalej. No i tyle. Parę zwrotów już mam, bo kurde, tego nie ma, tamtego nie ma i ten nie ma kasy, tamten nie ma kasy. Kurwicy idzie dostać czasami. Ciub, jest taka pogoda, nie powiem z czego, że myślałem, że już jest 16, a jest dopiero 14:18. Teoretycznie mam prawie koniec, robię odbiory. Pod jeden odbiór się muszę się cofnąć i spróbować jeszcze z 3 stopy, kurde, doręczyć, które rano nikogo nie było. Bo na jutro prognozy są, kurde, podobne do świątecznych prognoz, więc jeśli dzisiaj miałem sporo, no to jutro to już podejrzewam będzie jeszcze więcej, chyba że te niektóre paczki, które miały być na jutro, przyszły już dzisiaj. No ale nie zmienia faktu, że i tak tej roboty będzie dosyć, dosyć i w ogóle, no ale nic nie zrobię, no. Taka oto to jest praca.
No to już byłem, kurde, no ale dobra, wracam się po ten odbiór. Choć mi nie dzwoniła, żebym przyjechał po paczki. Ona tam jak da ten, no to na drugi dzień niby, no ale i tak muszę tu niedaleko podjechać i tak, no to już podjadę po te paczki, a to przeważnie są koperty małe, to parę kopert. Już będę miał z głowy, jutro nie będę musiał podjeżdżać, choć i tak tu pewnie będę jechał, no bo tu będą stopy do doręczenia, bo są takie, kurde, że przez tydzień nic tu nie idzie, a potem, kurde, jak sypie, to cały czas, kurde, przez miesiąc, nie? Jak to tu wygląda. Dobra, to no chciałem, to co powiedziałem na samym początku filmu, to w sumie chciałem powiedzieć. I to by było w sumie tyle. Póki co to możecie subskrybować, lajkować, komentować, a ja tam coś będę próbował nagrywać, choć mam tam parę odcinków nagranych, <laughs> muszę je zmontować i sam już nie pamiętam, co tam nagrywałem. A jak będę miał czas, to poogarniam, więc bawcie się, hejo.